Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku The Escapists, naszego świątecznego super więzienia. I słuchajcie, e, już nagrałem ten odcinek, wszystko było fajnie, wszystko było naprawdę super. Nawet bombki udało mi się zdobyć, ponieważ jest troszkę zmieniona metoda. Gdy dostanę bombki, idę szybko tutaj do tego pomieszczenia, zdejmuję atrapę wentylatora, wkładam tam bombki i przeczekuję sobie, e, przeczekuję sobie tą noc. I powinno być wtedy wszystko spoko, dziurę zasypujemy ziemią, tą, którą wykopałem. Dziękuję za wasze komentarze. I był pewien problem. Zdobyłem już te bombki, wszystko było fajnie. Otworzyłem wentylator, włożyłem tam bombki i akurat strażnik wszedł i mnie na tym nakryli i wszystko musiałem od początku robić. Się tak zdenerwowałem i teraz mówię, dobra, zacznę nagrywać już od dziewiętnastej, także jeżeli odcinek wam się spodoba, już postaram się tutaj w tym odcinku uciec i zakończyć to więzienie. Zobaczymy w sumie, jak to będzie. To dajcie znać, dajcie znać w komentarzu. Dajcie znać e, właśnie łapkami w górę. W opisie macie fajne ref-, linki referencyjne do dobrych gier, także polecam się zaopatrzyć. Tych czterech przedmiotów będziemy potrzebowali. Tu, tutaj mamy oczywiście prezenty, łańcuch oraz dźwignię. Jeżeli ktoś, ktoś nie wie, ktoś może ogląda ten odcinek po raz pierwszy, także e, wolę wszystko wytłumaczyć. Na czym będzie polegał nasz plan? Tutaj na górze mamy e, przygotowane już jedzenie, już pokazuję gdzie. Trochę czekolady tam doniosłem i będziemy kopali nie ten klocek, nie ten klocek, tylko ten trzeci, ponieważ y, tu były kamienie, tutaj były kamienie, a tutaj nie było. Zobaczymy, wow, zobaczymy jak to wyjdzie. Myślałem, że ten gościu zacznie zabierać czekoladę, ale wygląda na to, że powoli już musimy się, już musimy się przygotowywać. Przygotowałem także manekina, właśnie o tym mi przypomnieliście w komentarzach, za co dziękuję, bo także, także miałem z tym problem, że musiałem na szybko inteligencję, inteligencję trochę rozwinąć i mam prześcieradła, manekin gotowy, wszystko jest spoko, także zobaczymy, jak to będzie dokładnie wyglądało. O dwudziestej drugiej jest, wiadomo co, jest spotkanie tutaj na dziedzińcu i my będziemy musieli się już szykować. Nić dentystyczna, atrament, rolka papieru, nie, nic z tych przedmiotów nie jest mi potrzebne, także powoli już mogę w sumie... O kurde, oni się tu biją, dlaczego wy się bijecie? Halo, proszę o spokój, proszę o spokój. Dobra, niech się pobiją, może coś ciekawego jeszcze tam będzie. Ja oczywiście nie mam żadnych przedmiotów przy sobie, bo mi to jest niepot- niepotrzebne. Szpatułka z tego, co się dowiedziałem i z tego, co mi mówiliście, e, także jest, e, jest przedmiotem po prostu, żeby komuś dać. I mam nadzieję, że poprzedni maraton z The Escapists wam się spodobał. Jeżeli chcecie, żebyśmy go kontynuowali, e, dajcie znać, oczywiście już na nowym super, przepraszam, więzieniu, także mm, dajcie, dajcie znać, bo wydaje mi się, że to jest naprawdę fajny pomysł.
Tylko ja by właśnie będę wstawiał jeden odcinek jak już dziennie, nie będę was e, spamował tymi odcinkami, nie wiem, co dwie godziny, ponieważ wydaje mi się, że kurde, no e, wy macie swój czas na pewno, który chcecie nie spędzić tylko na oglądaniu filmów, tylko e, porobić coś innego, dlatego szanu-, szanujmy się i tak się pojawiają teraz e, w sumie ra-, jeden albo dwa filmy, e, filmy dziennie właśnie z różnych gier, także wydaje mi się, że to jest ma-, taki maks, jaki chciałbym, aby był. Dobra, wieczorny apel i jesteśmy gotowi. Mam nadzieję, że trzymacie za mnie tak kciuki, bo jeżeli nie, no to, no to będzie mi smutno. Serio, będzie mi smutno, ale miejmy nadzieję, że się uda. Chyba teraz jak to oglądacie jest pierwszy dzień świąt, tak mi się wydaje. Tak, chyba jest pierwszy dzień świąt. Także możecie napisać pod tym filmem, co dostaliście, co dostaliście od Mikołaja, bo wa-, bo to, co dostaliście, to właśnie ja robiłem. W tym więzieniu musiałem to wszystko robić. Dobra, zdejmujemy ubranie. Zdejmujemy nasze super ubranko i le-, lecimy od razu, e, kopać. Zobaczymy, jak to będzie dokładnie wyglądało. Chyba tak, to było tutaj. Nie śpieszmy się, na spokojnie. Wow, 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 panie strażniku. Panie strażniku, czemu się tu pan zbliża? I z tego co wiem, dwie łopatki powinny bez problemu nam wystarczyć. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Odcinek trwa dopiero cztery minuty, a my już zaczęliśmy kopać. Fajnie, podoba mi się to, podoba mi się to szybkie tempo, jakie narzuciłem sobie, albo i wam. W sumie nie, to nie jest szybkie tempo, tylko zacząłem po prostu, e, od razu odcinek bez, powiedzmy, takiego gadania i bez przedłużania. Dobra, kopiemy dalej. Kopiemy dalej. Tu widzicie, że już zaczyna iść dosyć, dosyć szybko, bo po dwadzieścia procent aż. Później oczywiście będziemy musieli się kopać w górę. Mam nadzieję, że nie będzie, e, przykrej niespodzianki w postaci kamienia. Wcześniej teoretycznie to sprawdziłem i tutaj nie powinno być kamienia, ale i tak trzymamy kciuki. Wszyscy trzymają kciuki, żeby to się, e, wreszcie udało, żeby się udało uciec z tej, e, z tej dziury, kurde, jaką jest, e, jaką jest właśnie święte, świe-, więzienie świętego Mikołaja. Widzicie, już nawet się tak stresuję, się tak stresuję, że ja nawet nie wiem, co ja mówię, serio. Ja nawet nie mam pojęcia, co ja już mówię. Dobra, weźmy sobie czekolady. Mm, piątka, szóstka, to, to. E, piątka, szóstka i bez problemu powinno mi tyle tych czekolad wystarczyć. Kopiemy się teraz w górę. E, dobrze, że mam jeszcze ten drugi rydel. Rydel, czyli nasza mała super łopateczka. Wykop, wykop kropka p l. Okej, lecimy, lecimy, lecimy. Bombki są właśnie w pojemniku obok, znaczy w skrzynce obok, także powinno nam się bez problemu to udać. siedemdziesiąt dwa procent, osiemdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt sześć i co następne? I bum, jestem, jestem tutaj, bierzemy oczywiście od razu bombki, tu jest jeszcze cukierek z niespodzianką, takie rzeczy, które tak naprawdę nie będą nam, mm, kompletnie, e, kompletnie potrzebne i bierzemy to, bum, zasypujemy ziemią i tyle. I tak naprawdę na tym polega cała nasza rola. Teraz idziemy szybko schować bombki, tylko mam nadzieję, że mnie strażnik nie, e, nie przyłapie na tym, bo to była, to był taki fail, ludzie. Miałem już bombki, tak jak teraz, bombki i po prostu poszedłem je zos-, Widzieliście, co tych dwóch strażników tam robiło? To było chore. To naprawdę było chore. Szybko. Pyk. Pyk. Wow, zostaw to. Zostaw to. Ojeju. I dwójka. Jest. Dobra. I teraz mogą mnie już znaleźć nawet. Drewniana podpora. Po co mi to? Ja to zostawię tutaj. To nie moje, naprawdę. Nie, nie musieliśmy używać drewnianej podpory, ale fajnie, że ją się udało znaleźć. I co? I czekamy na nowy dzień. Czekamy na nowy dzień, aż mnie znajdą. Mam nadzieję, że tu, czekajcie, nie ma żadnych... Okej, są bombki, wszystko jest spoko. I wiecie co? Ja wezmę sobie, ja zrobię cięcie, pogram sobie jeszcze jeden dzień dłużej, żeby mi się, powiedzmy, wszystko zapisało. Każdy przedmiot, jaki, jaki tutaj jest, żeby się zapisał i dopiero, i dopiero wtedy, i dopiero wtedy sobie tę, tą choinkę ubierzemy, tę choinkę ubierzemy. Dla was to będzie dosłownie parę sekund jakoś. Także poczekamy sobie do rana, zobaczymy, co się wydarzy, co się wydarzy. Później robię cięcie, e, przeczekam sobie cały spokojnie dzień, żeby, żeby bez problemu iść spać i powinno być wtedy wszystko, e, wszystko już dobrze. Bo niestety z tego, co widziałem, z tego, co widziałem, nie mogę wejść do celi. A szkoda, bo bym się z chęcią przespał, naprawdę bym się kurde tu przespał, ale no nie można, no nie można. Będę musiał po prostu poczekać. Jest czwarta nad ranem, pewnie mnie snajperzy, pewnie mnie snajperzy wyhaczą, ale dobrze, że mam te bombki przynajmniej tutaj ukryte i nikt, kompletnie nikt nie będzie miał, nie ma pojęcia, że są tam jakieś bombki, że coś istnieje, tylko boję się, że ta wentylacja się popsuje. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że jeżeli jeszcze raz ją zdejmę, wezmę bombki i później ją i później ją założę, to wszystko będzie ok, bo jeżeli nie będzie tutaj żadnej wentylacji, kompletnie żadnej, to wtedy automatycznie strażnicy sobie pomyślą, ej, to na pewno, na pewno Flothar to zrobił, bo on pracował przy zabawkach i tak to niestety będzie wyglądało. Jest piąta, chyba od szóstej albo od siódmej zaczynają, e, zaczynają panoszyć się snajperzy, wstają na swoją wartę, także musimy poczekać do tego czasu. Chyba że uda mi się szybko iść spać, na przykład będzie, nie wiem, siódma i uda mi się e, szybko iść. Czekajcie, wgraj, nie, ja nie chcę nic wgrać, wgrać, ja chcę bardziej zapisać grę. Także gaszenie świateł. Chcę z wami to prze-, przeczekać, żeby e, gdyby coś się stało nieoczekiwanego, to po prostu będziecie przy tym. I na pewno będzie fajnie. Tak przynajmniej mi się wydaje. Piąta czterdzieści pięć, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden, okej. Widzicie, ten strażnik tutaj bardzo, bardzo rzadko zagląda. Wow, nawet dwóch. Czy oni coś podejrzewają? Naprawdę, czy oni coś podejrzewają? Jest szósta. Szósta nad ranem, także jest spoko. O, poziom wściekłości strażników. Dlaczego poziom wściekłości był przed chwilą dwa procent? Nie wiem, ile był wcześniej, bo nawet nie zwracałem na to uwagę. Ale dobra.
Gaszenie świateł jest, dziewięć minut odcinka, także to nie jest dużo, to nie jest dużo, na spokojnie. Wydaje mi się, że można to ogarnąć. Siódma, o siódmej chyba jest pobudka albo ósmej. Siódma albo ósma, kurde, o której jest pobudka? E, nie, o ósmej, także jeszcze musimy poczekać te, te parę godzinek. Może sobie porobię teraz już zabawki, he, he, he. Przynajmniej będę miał to z głowy. Nie, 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 chyba nie będę miał tego z głowy. I siódma, już powoli powinien... I nic się nie stało, czyli nie wykryli dziury. Te... Okej, okay, nasi strażnicy zwierzy zauważyli ślady kopania tunelu i podejrzewamy o to ciebie. Za karę wsadzam cię na kilka dni do karceru i mam nadzieję, że to będzie dla ciebie nie, niezła nauczka. Telefon mi się wyłączył, wyładował, za chwilę sobie go podłączę. Ale dobra, to mi się podoba i teraz idę zobaczyć, czy są nadal moje przedmioty tam. Chodzi mi bardziej o bombki. Jeżeli są bombki, robię cięcie, przeżywam sobie na spokojnie dzień. E, przeżywam sobie na spokojnie dzień i ubieramy, bo to będzie dla mnie, nie wiem, za piętnaście minut, a dla was dosłownie chwila bombki. Czemu nie ma? Może mi ktoś powiedzieć, dlaczego bombki zniknęły? Gdzie bombki zniknęły? O co chodzi? Tyle przygotowań na marne. Udało mi się te bombki, ale dlaczego one zniknęły? Jasne, ja jeden tunel zakopałem tylko, a drugiego nie, ale nie wydaje mi się, żeby to było przez to. Serio? Nie, ludzie, no co to ma być? Co to ma być? Ja tego nie rozumiem. Dobra, ja wam wrzucę ten odcinek. To był gigantyczny fail znowu, po raz trzeci w sumie, ale to tu oczekuję waszej podpowiedzi, dlaczego te bombki zniknęły. One, jasne, oni mnie, ja wiedziałem, że oni mnie skują, znaczy, że znajdą i to będzie ok, i że zabiorą wszystkie moje przedmioty, które miałem przy sobie, ale nie to, że znikną przedmioty, które były tam gdzieś na górze. Czekajcie, poranny apel, super, a zobaczę, czy w ogóle tutaj się naprawiła ściana. Nie, no tutaj się ściana naprawiła, nie naprawiła. Ty, wszystkie przedmioty zniknęły, widzicie to? What? Dlaczego mi wszystkie przedmioty zniknęły? Dobra, czekam na wasze komentarze. E, mam nadzieję, że mi jakoś pomożecie, jeżeli chcecie... W ogóle walnąłem w mikrofon. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, e, jak najszybciej, dajcie dużo lajków, dużo, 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 dużo i widzimy się w kolejnym materiale. Na razie trzymajcie się, cześć!